Bo pan był wiceministrem sprawiedliwości i ponosi odpowiedzialność za kondycję wymiaru sprawiedliwości, jaką mamy dzisiaj. Totalny upadek, rozwibrowanie, no dewastacja systemu. Bardzo proszę realizatora o przedstawienie następnej grafiki i niech ona panu dobrze siądzie na wzrok. Mamy tutaj informację o długości trwania procesów za czasów waszych rządów. Od 2000...
Za chwilę pokażemy tę grafikę, tam gdzie jest sporo danych.
Bardzo prosimy, od 2015 roku do 2023 roku
Prosimy, żeby to chwilę zostało, żeby można było to przeczytać na spokojnie.
długość postępowań po prostu wzrosła. Polacy chcieli mieć sprawne sądy, chcieli, żeby to wszystko działo się szybko. Dzięki tej naprawdę hucpie, którą zrobiliście z sądami, postępowania się wydłużyły. Te dane pokazują jednoznacznie, jak to wzrosło o 1,7 miesiąca w sądach rejonowych i to jest pana zasługa. Zamiast szybsze procesy, zamiast normalne sądownictwo, bałagan i wszyscy za to dzisiaj niestety płacimy cenę.
Możemy drugą grafikę od razu pokazać, bo tam na drugiej to zbiorczo jest ujęte.
Proszę się wytłumaczyć. Dokładnie, tutaj widać, jak od 2015 roku rośnie długość postępowań sądowych z 4,2 miesiąca do ponad 5 i to jest pana wina i to jest pana niechlubny dorobek. Niech się pan wytłumaczy, tylko niech nie manipuluje, żeby było inaczej, tak jak z luką VAT-owską.
To ja zanim